Siemaneczko, jesteśmy w Chinach i to w ich środkowej części, w miejscowości Xian, które w zasadzie jest kolebką historii chińskiej. To właśnie tutaj była pierwsza stolica imperium. To stąd wywodzi się kung fu, no po prostu dziedzictwo Chińczyków. Ale teraz nie o tym. My przenosimy się w przeszłość, więc zamykamy na chwilę oczy. Nie tak daleką przeszłość, tak o kilka dekad wstecz. Wyobrażamy sobie teraz, że jest rok 74, 1974. W Chinach głęboka komuna. Krajem rządzi Mao Zedong. Chińczykom jeszcze się nie śni nawet, że ich kraj osiągnie taki postęp dzięki nieskrępowanemu kapitalizmowi już za kilka dekad. Właśnie w tym czasie, w tym 74, trzech lokalnych chłopów tutaj w dolinie rzeki Yangtze idzie na podwórko, mają zamiar znaleźć wodę i zaczynają kopać studnię. No i tak kopią, kopią w poszukiwaniu tej wody, kopią studnię i nagle patrzą, a tam się wyłania jakaś figura o ludzkich kształtach i ludzkich rozmiarach. Stukają. Kurczę, to zaschnięta glina, terakota. No to oni szybko powiadamiają lokalne władze. Lokalne władze powiadamiają te większe władze i nagle się okazuje, że to wielkie archeologiczne odkrycie. Zjeżdża się National Geographic, najwięksi odkrywcy świata. I tak właśnie, słuchajcie, dokonano odkrycia numer 1 miejsca do odwiedzenia w Chinach, czyli Terakotowej Armii, która w 1987 roku stała się światowym dziedzictwem UNESCO i nazywana jest ósmym cudem świata. No to idziemy! No i mamy tutaj 7,5 tysiąca żołnierzy naturalnej wielkości wykonanych z terakoty, czyli suszonej gliny, zrobionych na zlecenie człowieka, który zjednoczył chińskie królestwa, który nakazał spalić wszystkie księgi konfucjańskie i który stał się pierwszym cesarzem Chin, czyli Qin Shi Huangdi. Jego pogrzeb w 210 roku przed naszą erą właśnie został delikatnie ozdobiony taką armią.
Każda z figur jest naturalnej wielkości. Wszystkie jak jeden mąż mierzą 180 cm wzrostu, za to różnią się już rysami twarzy. Jedne są dumne, inne groźne, a niektóre zdają się nawet uśmiechać. Inne są również czesania zaczes włosów. I to wszystko może dowodzić temu, że ci żołnierze byli, ta armia składała się z żołnierzy z całego imperium Chin. Większość z nich, prawie wszyscy, dzierżeli nawet, mieli w posiadaniu nawet brązowe miecze, halabardy, czy nawet kusze. No już niestety większość, tak jak widać, no nie ma, nie posiada tego oprzyrządzenia, no ale na pewno można to spotkać w muzeum. Cała ta 7-tysięczna armia zajęła pozycję na wschód, czyli nakierowano na główne wejście, tak gdyby w najgorszym razie wróg zaatakował, ci potężni żołnierze mogliby im stawić czoła. Masa figur cały czas została nieodkryta. No bo jak to w ogóle się stało, że one przez tyle wieków były no niewidoczne? No, cała ta konstrukcja była schowana pod drewnianym dachem, który z biegiem czasu się zawalił. Wszystko zasypał piach, no i bardzo dobrze zakonserwował. Zakonserwował na tyle dobrze, że jak ci chłopi odkryli i jeszcze ci pierwsi naukowcy przyjechali to zobaczyć, to wyobraźcie sobie, że wszystkie te postacie miały jeszcze na sobie kolor. Dłonie były no, w kolorze skóry, ta zbroja była taka granatowawa, jakieś czerwone barwy hełmów. Właśnie tak dobrze zakonserwował piach. Niestety jednak, gdy ten piach odkryto, dostało się powietrze, bardzo szybciutko ten kolor zaczął schodzić. Także tutaj widzicie jeszcze masę ludzi, no figur nieodkrytych. No i tak naprawdę nie wiadomo, czy warto je odkrywać, czy może poczekać, aż technologia się polepszy i będzie można je tak dobrze zakonserwować, że ten oryginalny kolor zostanie zachowany. Tutaj akurat mamy generalicję, która miała za zadanie dowodzić armią broniącą cesarza. No i jeśli chodzi o osobę samego cesarza, czyli Qin Shi Huang, czy coś takiego, no to nie ma co się oszukiwać, był on tyranem. Wyobraźcie sobie, że no wtedy już był bardzo popularny w Chinach konfucjonizm. On kazał zamordować 460 właśnie uczonych Konfucjusza.
Kazał spalić wszystkie książki, jak już wcześniej wspominałem, nie tylko te konfucjańskie, ale w ogóle wszystkie. On chciał po prostu zatrzeć cały dorobek, całą historię, całe dziedzictwo Chin, dlatego że on zaczynał coś nowego. Wcześniej były królestwa chińskie, feudalne, które ze sobą walczyły. On te królestwa wszystkie podbił i zjednoczył cały kraj. Za pomocą 700 tysięcy robotników, oczywiście przymusowych, których większość zginęła z wyczerpania, zbudował cały ten przybytek. No ale jeśli chodzi o takie dobre aspekty, to oprócz tego, co wspomniałem, że jednak jest ojcem założycielem Chin, to przyczynił się również do całkowitej zmiany struktury społecznej i politycznej państwa. Wcześniej to państwo było właśnie feudalne, on starał się scentralizować, dlatego też miał konflikt z uczonymi Konfucjusza, dlatego że oni hołbili ten feudalny system. On natomiast jako imperator, jako cesarz dążył do feudalizacji, także zależało mu, żeby to wszystko dawne zostało zapomniane. On jednak wybudował całą sieć dróg. Do tego nakazał, żeby wszystkie wozy i pojazdy miały ten sam rozstaw osi. Dlaczego? Dlatego, żeby mogły jeździć w tych samych kolejnach. Ujednolicił system miar i wag. Skodyfikował prawo. Także, no niestety, no jak to często bywa właśnie z tymi cesarzami, no był tyranem, ale Chińczycy go uważają zresztą słusznie za ojca założyciela Chin i to trzeba mu oddać. Dobra, słuchajcie, już ile można gadać, także kończymy te wideo. Ale pomyślałem, że zakończymy nie historycznie, a teraźniejszo. Otóż o zwyczajach dzisiejszych Chińczyków. Nazwałem ten rytuał tak po mojemu wietrzeniem bębna. Także zapraszam teraz do spojrzenia w lewo. Słuchajcie, jest to obrazek po prostu spotykany na każdym kroku. Idziesz sobie przez miasto, a gość wywalając bęben, tak sobie stoi. I tak sobie stoi i wietrzy. Jeszcze zrobimy takie postscriptum, bo coś mnie urzekło. W dobie komputeryzacji, digitalizacji, wpatrzenia się wiecznie w telefon, przechodzę sobie obok, patrzę, księgarnia. I słuchajcie, wszystkie miejsca zajęte. Do czytania oczywiście. Kurczę, fajnie. Nie telefon, ale papierowa książka. No dobra, to do zobaczenia, do następnego razu.